I kolejnym wspólnym gołębnikiem, jaki będziemy teraz omawiać, jest to jeden z moich ulubionych wspólnych gołębników, ale to chyba ze względu na to, że jeżeli chodzi o polskie hodowle, zawsze tam odnosimy sukcesy. Każdego roku nasze gołębie plasują się w czołówce. Tutaj też myślę, że wiadomo, był jeden ten sezon, gdzie najwięcej polskich gołębi zostało tam wysłane, a niestety na Derby Riachos był to sezon katastrofalny, ponieważ już te sławny, chyba już wszyscy o tym słyszeli, o tych gołębiach ze Szwajcarii, które przyszły niezaszczepione na ten wspólny gołębnik, przychorowane w ogóle, jeden miał tam jakieś od razu oznaki paramykso i niestety tam część gołębi tych młodych przywiezionych, to było w 2018 roku, niestety padła praktycznie chyba 30% stada. Był to jeden, jedyny raz, gdzie właśnie na wspólnym gołębniku Derby Riachos, który tutaj jest ciekawostka, on jest prowadzony przez oddział portugalski, czyli tak samo jak był u nas oddział 0233, zorganizował sobie wspólny gołębnik i 50% z dochodu z tego wspólnego gołębnika przekazywane jest charytatywnie na domy dziecka, na szkoły, a 50% przekazywane jest na działalność oddziałową. Także świetna inicjatywa, którą od początku bardzo mocno wspieram, bo należy wspierać takie inicjatywy. Jest tutaj, mówię, jedyny wspólny gołębnik na świecie, który organizowany jest przez oddział. No Derby Mira jest organizowany przez federację, czyli odpowiednik PZHGP, no ale to tak jak mówię, to jest już troszkę co innego. Tutaj jest, wiadomo, oddział jest jednostką podlegającą zarządowi głównemu, tak samo w Portugalii, także oni wyszli z taką inicjatywą, dlatego też wszystkie wyniki relacjonowane są na Benzingu, oni również mają akredytację FCI, bardzo fajne punkty się zdobywa. Tak jak mówię, tutaj też jest taka ciekawostka, że zawsze teraz hodowcy mi się nawet z Polski pytali, co to znaczy, że na ostatnim locie są takie jakieś portugalskie nazwiska. Tutaj nawet dzieci sobie typują po ostatnim locie półfinałowym, a przed finałem dzieci przy koszowaniu sobie właśnie pokazują, mogą sobie wskazać palcem gołębia, którego chcą aktywować. Jeżeli ten gołąb wygra, powiedzmy siądzie tam pierwsze trzy gołębie z tych wszystkich wytypowanych przez dzieci, wtedy dana szkoła wygrywa tam jakiś zestaw, nie wiem, czy tam przyborów, książek, przede wszystkim przyborów, piórników, takie tam plecaków i tak dalej. Także też taka ciekawostka właśnie, że 2 lata temu, 3 lata temu, w 2016 roku odnieśliśmy pierwszy sukces, zajęliśmy drugie miejsce na locie finałowym jako właśnie Maziarz Racing Team i właśnie nasz gołąb był wytypowany tam przez dzieci, właśnie szkoła, można powiedzieć w cudzysłowie, naszym gołębiem wygrała tam właśnie duży taki zestaw chyba o wartości bodajże 1200 euro tych wszystkich przyborów takich do szkoły, także tam akurat dziewczynka wytypowała naszego gołębia, wiadomo, pewno się kierowała kolorem, bo był to połowa samiczka z włosów, także tutaj miała ułatwione zadanie, wiadomo, jak to dziewczynka <laughs> spodobała się jej gołąb, wytypowała, wygrała. Rok później to był 2016 rok, gdzie pierwszy raz polskie gołębie tam były. W 2017 roku kolejny ogromny sukces, zajęliśmy trzecie miejsce na locie finałowym. Nikt 2 lata z rzędu nie miał podium właśnie na tym wspólnym gołębniku, nam się to udało zrobić. 2018 rok, Również był z dużymi sukcesami, ponieważ między innymi na locie półfinałowym mieliśmy drugie miejsce, na locie finałowym 18 miejsce, gdzie przyleciało 19 gołębi wraz, czwarte miejsce zdobył gołąb pana Szymańskiego Zbigniewa z Polski, także tutaj też mieliśmy 13 asa, właśnie tego czerwonego wosa, który na naszym Peugeocie w logo jest teraz, jeździ sobie, można powiedzieć, którego właśnie odkupiliśmy z powrotem i już jako pierwsze dziecko dał ósmego gołębia z finału na Giewoncie. Także ten sezon 2018 również był z sukcesami i w 2019 roku znowu nasz gołąb bodajże zajął 11 miejsce na finale, 15 miejsce zajął gołąb chyba z hodowli Michał Patryk Wróbel, tak czy siak w 50 mieliśmy też hodowla Stępniewski, dobrze się tam pokazała, w 50 mieliśmy bodajże my chyba 4 gołębie, Patryk i Michał Wróbel też 3 albo 4 gołębie i hodowla Stępniewski chyba 2, ale tutaj tak mówię, proszę mnie nie trzymać za słowo, bo o ile wiem, że myśmy mieli właśnie 4 gołębie, to pozostałych tak nie do końca zawsze pamiętam, ale zrobiliśmy czołówkę zarówno my, tak samo gołąb as lotowy bodajże czwartego as lotnika zdobyła hodowla Stępniewski. My znowu drużynowo w całej generalce ze wszystkich lotów konkursowych również zajęliśmy czwarte bądź piąte miejsce, także tutaj można powiedzieć, że w tej czołowej piątce pokazaliśmy się znowu świetnie. Dla naszej hodowli można powiedzieć, że jest to taki specyficzny wspólny gołębnik, ponieważ 4 lata z rzędu mamy w 20 z finału gołębia. Tego wcześniej nikt nie dokonał i miejmy nadzieję, że może uda się wyśrubować ten rekord, ale będzie niezmiernie ciężko o to, ale wiadomo, trzeba walczyć. I tutaj jeżeli chodzi o regulamin, również koszty udziału nie są jakieś duże. Tutaj drużyna 6 gołębi, koszt całkowity wraz z transportem jest to 580 euro, czyli około 370 zł od gołębia na gotowo. Tutaj wiadomo, transport samolotowy do Portugalii jest to 30 euro od gołębia, ponieważ Federacja Portugalska nie zgadza się na inny transport gołębi, jak tylko i wyłącznie samolotowy. Także tutaj przez to te koszty są troszkę droższe, ponieważ 30 euro właśnie transport gołębia. Tutaj wiadomo, przy udziale 5 gołębi uczestnik otrzymuje udział szóstego gołębia gratis, dlatego właśnie wychodzi ten udział poniżej 100 euro, za 6 gołębi 580 euro. Tak jak mówię, pozycja na pewno obowiązkowa dla wielu hodowli z Polski, które chcą rywalizować i to według mnie to jest jeden z najbardziej sprinterskich wspólnych gołębników na świecie. Wiadomo, jest dużo lotów lekkich, akurat my mieliśmy szczęście, że tam gdzie zajmowaliśmy drugie i trzecie miejsce na finałach, to akurat te loty były bardzo ciężkie, wręcz ten, gdzie mieliśmy trzecie miejsce, w pierwszy dzień było tylko 20 parę gołębi i pierwsze 3 gołębie zrobiły praktycznie ponad godzinę wyprzedzenia nad kolejnymi, ale to faktycznie był ciężki lot. Rok wcześniej drugie miejsce przegraliśmy z mistrzem świata Karlem Heinzem Langiem, z którym się teraz właśnie bardzo mocno przyjaźnimy, dobieramy cały czas od niego już przez 2 lata z rzędu. Praktycznie nikt w Polsce nie ma jego gołębi, jedynie coś ktoś tam odkupi ze wspólnego gołębnika, a my mamy dostęp i też ponad 20 oryginałów od Karola Heinza Langa przez ostatnie w tamtym roku i w tym roku zasiliło nasze szeregi. Już między innymi właśnie na derby Halkidiki trzeci gołąb wywodzi się z jego linii z finału, pierwszy as, także rewelacyjne ptaki. I wtedy przegraliśmy właśnie o sekundę, a później już 3 lata z rzędu pokonaliśmy właśnie Karla Heinza Langa, także widać, że też można, nie, tylko przede wszystkim najważniejsze co jest, to nie można się zrażać. I tutaj data przyjęcia gołębi jest to właśnie od 1 marca do 1 maja, ale przede wszystkim organizowane są te właśnie transporty w kwietniu i w maju. Ten marcowy według mnie jest jeszcze troszkę za wcześnie. Oni też rzadko nam te gołębie wtedy przyjmują. Tutaj, co można powiedzieć, wiadomo, szczepienia, to wszystko jest, to wszystko też jest, można powiedzieć, w naszej gestii, ponieważ bardzo często jest, że hodowcy zapominają dosyłać tych szczepień i tak dalej, dlatego my to musimy organizować we własnym zakresie, ale tak jak mówię, jeżeli ktoś ma zaświadczenie, no to bardzo dobrze, jeżeli nie, no to zawsze musi nas o tym poinformować, to jakoś to idzie jeszcze jakoś zorganizować, żeby było dobrze. Kalendarz oraz terminarz lotów. Jest to 6 treningów od 5 do 90 km, a potem loty konkursowe 100 km, 130, 160, 190, 240 i finał 383 km. Także tutaj widać, że jest to gołębnik, można powiedzieć, taki typowo sprinterski. Zazwyczaj te loty nie są jakieś katastrofalne ani ciężkie, chyba że wystąpią jakieś wysokie temperatury, upały. Pula nagród w tym roku jest to 50 tysięcy euro, praktycznie gwarantowane. I tutaj też ciekawostki takie doszły, między innymi, że tutaj wiadomo, 50% z aukcji, jeśli gołąb osiągnie minimum 150 euro. Wcześniej było, że czy gołąb był sprzedany za 50 euro, czy za 70, to i tak otrzymywaliśmy 50% z aukcji. Tutaj już na wstępie mówię, że gołąb musi kosztować minimum 150 euro, żeby hodowca otrzymał 50 euro. Także teoretycznie, jeżeli kupujemy gołębia za 140 euro, chcemy odkupić swojego, płacimy 140 euro, ale jeżeli odkupujemy za 150 euro, wtedy płacimy pewno tylko 80. Także to jest taka ciekawostka, że nieraz właśnie trzeba siebie przelicytować, żeby móc kupić gołębia trochę taniej. Tutaj nagrody właśnie zwycięzcy hotspotów, pierwsze, drugie, trzecie miejsce, jest 1000 euro za pierwsze miejsce, pierwsze miejsce z półfinału również 1000 euro, pierwszy lotnik również 1000 euro, pierwsza drużyna również 1000 euro, zwycięzca finału jest to 7,5 tysiąca euro, także ciekawostka taka, że wcześniej te pierwsze loty konkursowe w ogóle nie były punktowane, nie zarabiało się bądź bardzo mało, a teraz jest to po 1000 euro za każde zwycięstwo na poszczególnym etapie, także to jest taka ciekawostka faktycznie, że jest to coś takiego nowego i fajnie to wygląda. No i zwycięzca drużynowy, to jest zwycięstwo drużyny, jest mistrzostwo drużynowe tutaj prowadzone, dlatego też bardzo lubimy ten wspólny gołębnik. Zwycięzcą drużynowym zostaje ekipa, która zdobędzie największą ilość punktów z lotów konkursowych i finału. Liczą się dwa pierwsze z gołębie z drużyny. Punkty zdobywają ptaki na bazie 1,4, czyli 25% ptaków wysłanych na lot. Przykładowo wiadomo, jeżeli wysłano 1000 gołębi, wtedy 250 pierwszych ptaków zdobywa nagrody.
W przypadku remisu między drużynami po wszystkich lotach konkursowych wygrywa drużyna, która zdobywa więcej punktów z lotu finałowego. Także to są też, można powiedzieć, takie dosyć jasne zasady, co na tym wspólnym gołębniku obowiązuje. Tak jak mówię, od wielu lat wysyłamy tam, od wielu lat, praktycznie 16, 17, 4 lata wysyłamy tam gołębie, mimo tej jednej wpadki właśnie w 2018 roku. Dalej tam te gołębie będziemy wysyłać, ponieważ są fajni, uczciwi, rzetelni ludzie, którzy pracują dla oddziału, nie dla siebie. Dlatego można powiedzieć, że z czystym sercem bardzo mocno można polecić ten wspólny gołębnik Derby Riachos. Jest świetnie organizowany, wszystko jest zrobione transparentnie, fajnie, także możemy tylko tutaj zachęcić przede wszystkim do udziału na tym wspólnym gołębniku i myślę, że kolejna edycja również okaże się bardzo dużym sukcesem. Pozdrawiam, dobry lot.